Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj los mnie zabrał do Ełku na kolejkę wąskotorową. Na wejściu do muzeum czeka na nas taki parowóz normalnotorowy O L czterdzieści dziewięć. Wyprodukowano go w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. W sześćdziesiątym piątym przystosowano do opalania mazutem. W latach siedemdziesiątych powrócono do klasycznego węgla. Od roku dziewięćdziesiątego szóstego ma status eksponatu w Muzeum Kolejki Dojazdowej w Ełku. Można do niego wejść i go zobaczyć. W Ełku znajdują się, znajduje się kilka wagonów z eksponatami z dziewiętnastego oraz dwudziestego wieku. W drugim wagonie znajdują się stroje osób pracujących na P K P. W trzecim wagonie jest dużo informacji o budowie parowozu, kolejach wąsko, szeroko oraz normalnotorowych. Wsiedliśmy już do pociągu, pociąg ruszył, już z Ełku wyjechaliśmy, jedziemy do Sypitek. Pociąg się składa z wagonów zamkniętych oraz otwartych. Tak wygląda, tak wygląda wagon zamknięty od środka. Jest on w układzie siedzeń dwa plus jeden. Na górze są miejsca na bagaże, stoliczki oraz pod stoliczkami jest świetnik. Te wagony, ten pociąg jedzie około dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ten wagon pochodzi z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jesteśmy teraz w wagonie otwartym. Pochodzi on z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Produkował go Chrzanowski Konstal. Ma układ siedzeń dwa plus jeden. Jednak tutaj nie ma stolików ani świetników. Kolejkę tę budowano w latach tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset trzynaście na, na polecenie starosty ełckiego. Oficjalnie do ruchu została otworzona w tysiąc dziewięćset osiemnastym. Służyła ona do przewozu ludzi oraz drewna. Początkowo ona miała tysiąc milimetrów, jednak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku przekuto ją na siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Początkowo linia miała czterdzieści pięć kilometrów, trzydzieści dziewięć kilometrów linii głównej i około sześć kilometrów odnogi. Dzisiaj ostało się tylko dziesięć, na których jeżdżą pociągi turystyczne, którym właśnie przyjechałem. Ta lokomotywa pochodzi z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jej prędkość maksymalna to około trzydzieści kilometrów na godzinę. Waży ona osiemnaście ton, ma sto pięćdziesiąt koni mechanicznych.
Na stacji w Sypitkach znajduje się taki wyremontowany dworzec. W Sypitkach na stacji odbywa się ognisko, można sobie upiec kiełbaski oraz zabawy z animatorem dla dzieci. W tamtym kierunku jest budka z lodami, granitą, zapiekankami oraz innymi lokalnymi przys- przysmakami. Wracamy już z Sypitek do Ełku. I w tym miejscu, obok małej lokomotywy przystosowanej na tory na sześćset milimetrów, kończymy ten odcinek. Zapraszam do oglądania innych.